Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku z serii Rpg Maker XP. W tym poradniku zajmiemy się stworzeniem łowienia, takiego łowiska, powiedzmy, że w morzu, tak jak tutaj mam. No i no musimy sobie zrobić jakieś miejsce, ja to zrobiłem, że między dwie beczki wchodzimy, tak żeby było wiadomo. No i ja to już mam zbudowane, pokażę wam na grze testowej, jak to wszystko się prezentuje. No więc dajemy nową grę, idziemy do tajemniczego dziadka, maga, który akurat ma przy sobie wędkę i dał nam wędkę. Niestety nie mam grafiki do wędki ani do ryb w ogóle, bo po prostu nie jestem dobrym grafikiem, a nie chce mi się szukać na potrzeby tylko poradnika. No więc idziemy sobie pod te dwie beczki. No i mamy, czy chcę łowić, czy nie. Jak nie, no to wiadomo, sprawa prosta, odchodzimy. Jak tak, no to dajemy czy śledzia, czy dorsza, czy dowolne jakieś inne ryby. I albo rozmyśliłem się. Z tym, że śledź ma większą szansę na złowienie niż dorsz. A zaraz wam pokażę, jak zrobić tą szansę. I możemy mieć wiele różnych ryb. Ja tam akurat nawet nie wiem, czy śledzie i dorsze są w morzu, chyba tak. I nawet nie wiem, który jest trudniej złowić, który łatwiej, już ja nie jestem wędkarzem. W każdym razie dajmy sobie śledzia. O, udało mi się złowić śledzia. No i zobaczcie, że mam śledzia. Pyszna rybka, którą możemy zjeść i da nam HP, czy tam cokolwiek. Poczekajcie, no dam jeszcze dorsza. No nie udało się. No znów się nie udało. O, udało się, popatrzcie, mam dorsza. No więc jak to wszystko zrobić? Na początku w bazie danych potrzebne nam są tylko 3 sloty na przedmioty. Robimy wędkę i nasze rybki. To znaczy nie 3 sloty, bo ile tam chcecie tych rybek. No i tak, rybkom przypisujemy to, że one mogą być używalne no w walce i no mogą być używalne. Cel dajemy sobie... Czekajcie. Kurde, nie wiem, czy trzeba dać ten cel. Dajmy jeden sojusznik. Tak samo tutaj. No i tutaj takie, no nie cena, no to jak chcemy, żeby u jakichś rybaków można było kupić, no to wiadomo, że cenę sobie dajemy i te bzdety tutaj to już sobie sami zrobicie. I ewentualnie jakieś atrybuty, nie wiem, rybka, która nas zabija, ok. No i teraz tworzymy sobie tajemniczego maga, który daje nam wędkę. No czyli tam jakąś dajemy wiadomość, żeby dał nam wędkę, czy cokolwiek, żeby kupić wędkę w sklepie, czy... No nieważne. No i teraz robimy sobie jakieś takie miejsce, gdzie można by łowić. No więc robimy nowe zdarzenie, tutaj nic nie zmieniamy. I robimy coś takiego. No, dajmy na przykład zapytanie, czy chcesz łowić.
No i prosta sprawa. Wybór. Tak, nie. Jeśli nie, zostawiamy po prostu, bo nie, to będzie, że on sobie tam odchodzi. A jeśli tak, to dajemy następnie pokaż wybór i dajemy tego śledzia. Tutaj dajemy trójkę, czy tam czwórkę, jak chcecie. Dorsz. A właśnie ta opcja, którą tutaj zaznaczycie, to będzie rozmyśliłem się, no nie? Ok. I teraz przy śledziu. Chcemy, żeby śledź był łatwiejszy do złapania niż dorsz. W tym... Albo nie, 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 nie. Poczekajcie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Musimy dać tutaj ustaw warunek. Rzecz, wędka jest w posiadaniu. Bo co to za sens dawać nie wiadomo ile takich, no nie, że wybieramy, że dorsza chce złowić i takie, a na końcu, żeby powiedziało nam, że nie mamy wędki. Więc od razu, kiedy dajemy tak i nie mamy wędki, no to dajemy wiadomość. Nie mam wędki. No i teraz jest już ładnie, teraz dajemy w śledziu. Zmień zmienną. Dajmy sobie zmienną śledziu czy jakoś tam. I dajemy tutaj ustaw, a tutaj losowy numer między. Dajmy sobie na przykład od 1 do 3. Czyli że losuję numerek 1 albo 2 albo 3. I ok. I teraz dajemy warunek. Zmienna śledź jest w dowolnej liczbie od 1 do 3. Ja dam sobie 1 i równa. I inne zdarzenie zostawiamy, żeby było. I teraz kiedy inne zdarzenie, no to dajemy nie udało się. A jeśli ta zmienna wynosi 1, udało się. No i zmieniamy sobie przedmioty, dajemy sobie tego śledzia. Możemy też zrobić, ale to już chyba... Możemy też zrobić zmienną łowienie. Lub to ten poradnik w ogóle służy do tego, żebyście wiedzieli, jak zrobić dowolne rzemiosło, bo tak można na kowalstwie zrobić, że na przykład mamy lepszy młot i wtedy bardziej nam może wyjść coś. Ale możemy też zrobić zmienną level jakby łowienia. I jeśli... Czekajcie, bo się zgubiłem sam. Albo nie, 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 nie róbcie tak, bo to już by było za skomplikowane i za dużo roboty, a to bez sensu. Nie róbcie żadnych leveli ani takie, po prostu jak macie lepszą wędkę, to szybciej złowicie. Znaczy, to możecie lepiej złowić, to wtedy już musicie się bawić bardziej z tymi zmiennymi, że na przykład lepsza wędka to będzie losowo od 1 do 2, no nie? I takie. Teraz w dorszu dajemy znowu zmień zmienną, no i dajemy sobie drugą Zmienną dorsz, losowy numer między. Tutaj dajmy sobie na przykład między 1 a 5. Tak, żeby go trudniej było złowić. No i tutaj sobie dajemy znowu ustaw warunek, zmienna dorsz. Też może być 1, bo to jest inna zmienna, dlatego one się nie będą kolidowały. No i w innym zdarzeniu nie udało się. W sumie mogłem skopiować, ale dobra. A jak się udało, no to dajemy wiadomość. Udało się. I dajemy sobie przedmioty, czyli dorsz. Możemy też zrobić wędki jednorazowe, że usuwa nam wędkę, to już nie powinniście mieć z tym problemu. Po prostu zmiana przedmiotów i -1. No i to mamy już wszystko. To tak samo wygląda jak tutaj, zobaczcie. I okej. Zobaczymy sobie jeszcze, czy to działa. A zaraz, wpadłem jeszcze na... Po pierwsze, nie zwracajcie uwagi na to może, bo ja to robiłem tak mapkę na szybko, nie robiłem żadnych ozdób, bo nie wiem po co, na potrzeby tego poradnika. A zaraz wam pokażę jeszcze, wpadłem teraz na pomysł, jak zrobić takie w nieco inny sposób działające łowienie. Ale dobra, idziemy do dziadka, niech nam da tą wędkę. I zobaczcie, chcesz łowić? Tak, śledziu. O, akurat się udało. Później dajmy znowu śledź, nie udało się. Teraz dorsza, nie udało się. Ale w końcu się wam powinno udać. Kurczę, nie udaje mi się, ale w każdym razie wiecie, że się powinno udać. Bo tutaj mamy... No, uda się wam na pewno. Jeśli zrobiliście tak samo jak ja. Otóż wymyśliłem sobie jeszcze jeden sposób na łowienie. Otóż możemy sobie zrobić, zrobimy sobie, albo to usuniemy sobie zdarzenie, bo tutaj mamy już to łowienie. Możemy zrobić coś takiego, że dajemy tylko, żeby łowił i już i mamy większą szansę na przykład na dorsza i mniejszą na tego śledzia, czy tam na odwrót, ale nie wiemy, co chcemy łowić. I możemy też nic nie łowić. Dlatego dajemy sobie wiadomość. Chcesz łowić? Dajemy wybór tak lub nie. I teraz w tak, no to dajemy oczywiście, że wędka ma być. W innym zdarzeniu dajemy nie masz wędki. I teraz tak, dajemy sobie... Tutaj będzie nam potrzebna jedna tylko zmienna. Będzie nam potrzebna zmienna, nazwijcie sobie jak tą chcecie. Ja nazwę ją łowienie. I słuchajcie, teraz zmienna, losowy numer między. I tutaj sobie dajmy większy ten numer. Na przykład trzem numerom przypiszmy śledzia. Trzem, że nic nie złowimy. I pięciu, że złowimy. Nie, nie, nie.
Tak, i 5, że... Albo nie, czekajcie, nie. Musi być więcej dla tych, którzy mają większą szansę. Czyli, że dla śledzia będzie od 1 do... Dla śledzia będzie 5 numerków przyporządkowanych, dla niczego załóżmy 4, a dla dorsza 3. Czyli, że 5, 4, 3 to jest razem... Czekajcie, 5, 4, 3, kurde. Jezus Maria. 12, sorry. Sorry. Dajmy sobie od 1 do 13, bo jedynka... Nie, to 12. I okej, teraz tak. <laughs> Sorry, że ja nie umiem dodawać, ale jakoś tak nie wiem czemu. Dobra, i teraz ustaw warunek. Zmienna łowienie jest mniejsza lub równa, tam daliśmy 5, czyli że od 5, czyli że 5, 4, 3, 2, 1, czy tam 4, 3, 2, 1, będzie dla śledzia. Czyli dajemy zmień przedmioty i dajemy mu śledzia. No i dajemy oczywiście wiadomość, że złowiłeś śledzia. W innym zdarzeniu dajemy znowu warunek. Zmienna łowienie. Czekajcie, tam mieliśmy od 4 do 1, czyli że będzie większa lub równa od 5 i nie przyjmuj. Albo nie, czekajcie. Damy większa lub równa od załóżmy 9. Tak, żeby była mała szansa na złowienie tego dorsza. Dajemy wiadomość. Złowiłeś dorsza. I dajemy dorsza. I teraz w innym zdarzeniu dajemy nic nie złowiłeś. O słuchajcie, bo to działa na takiej zasadzie, że kiedy mamy większą lub mniejszą od 4, czyli 4, 3, 2, 1, to wtedy daje nam śledzia. Z tych numerków od 1 do 12. Jeśli mamy 9, 10, 11, 12, wtedy daje nam dorsza. A jeśli mamy 5, 6, 7, 8, wtedy nam nic nie daje. Bo ta zmienna cały czas będzie losowa, kiedy będziemy wybierać, że chcemy łowić. I nawet mniej to ma tego wszystkiego. I mi się wydaje ten sposób też fajny, że nie wiemy, co złowimy.
No i dobra, teraz niech się załaduje mój super szybki, moja super szybka gra, dobra jest. Musimy wziąć wędkę i zobaczcie. Dajmy, chcesz łowić? O, złowiłem akurat śledzia. Dorsza. Dorsza. O, nic nie złowiłeś. Poczekajcie, złowiliśmy śledzia, dorsz, dorsz. No i mamy. Fajne, nie? No więc na ten poradnik to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że się spodoba. Jeśli tak, zachęcam do klikania łapek w górę, subskrybowania naszego kanału, no bo to motywuje do kręcenia dalszych poradników. No i mam nadzieję, że nakręciłem go w miarę ciekawie i sorry naprawdę za to <laughs> dodawanie. No więc ja się z wami żegnam. Siema!